Szanowni Państwo, czy wiecie, ile wysokiej klasy specjalista zarabia na Zachodzie? To są zarobki od pół miliona euro wzwyż. Pracownik administracyjny w korporacji zarabia około stu tysięcy euro. Wiecie, jakie odprawy daje Mercedes swoim pracownikom, żeby odeszli dobrowolnie z pracy? Po trzydziestu latach pracy to jest pół miliona euro. E, pracownikom administracyjnym e, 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 daje siedemdziesiąt pięć tysięcy euro. Szanowni Państwo, nie chcę powiedzieć, że to jest utopia, ale to jest śmieszne, co, o czym tu, o czym tu mówicie. E, Polska nie jest w stanie zagwarantować nadal płac europejskich po to, żeby pozyskać wysokiej klasy specjalistów. Mam pytanie o podanie konkretnie w liczbach. Konkretnie w liczbach. Ile w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przyszło wysokiej klasy specjalistów do Polski, dostali oni pracę? I ile samorządów zgodziło się przyjąć emigrantów? Bo dla mnie to jest planowe rozmieszczenie u nas dużych grup obcych. Dziękuję.